Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Nazywam się Anna Saj i żyję według planu. Jestem tutaj, żeby Ci pomóc w tym, żeby na jaw wyszło to, kim tak naprawdę jesteś. Dzisiaj bardzo praktyczna lekcja. Lekcja o tym, jak dojść do takiego momentu, kiedy będziesz miał pełną satysfakcję z życia. 4 kroki do tego, żeby wyznaczyć cele, 4 kroki, które doprowadzą cię do momentu zadowolenia z tego, że w życiu osiągnąłeś to, co zamierzyłeś. Tak w ogóle to nie wiem, czy wiesz, ale mi to się w ogóle wiele razy w życiu zdarzała taka sytuacja, że sobie coś planowałam, coś ustalałam, podejmowałam jakieś wyzwania, jakieś postanowienia i po prostu klapa. Okazało się, że wcale <laughs> to nie było takie proste i takie łatwe. I ze swoich doświadczeń jakby dzisiaj chcę się podzielić z tobą to, co u mnie zadziałało, co było istotne, co było takie przełomowe w tym, żeby mówić o sobie, że nazywam się Anna Saj i żyję według planu. Dlatego, że żeby żyć według planu, ja potrzebuję znać ten plan, potrzebuję wyznaczać sobie cele i potrzebuję wiedzieć, jaki jest przebieg mojej drogi, jak wygląda trasa mojego życia. Bo nie siada się do samochodu, mając w głowie daleką podróż bez mapy albo bez włączenia GPS-u, bez sprawdzenia tego, w jakim kierunku mam jechać. I chociaż jest tak, że do jednego celu mogą prowadzić różne drogi, to chcę ci powiedzieć, że ważne jest to, żebyś sobie drogę w życiu wyznaczał, żebyś myślał o tym, w jaki sposób masz przeżyć ten czas tutaj na ziemi, dlatego że to nada twojemu życiu sens i to sprawi, że to ty tak naprawdę będziesz autorem swojego życia. Pierwsza rzecz, która jest bardzo ważna dla każdego, nawet dla młodego człowieka, nawet dla bardzo młodego człowieka, nawet dla dziecka, to jest taka świadomość tego, dokąd zmierzam. Co ma być na końcu drogi moich starań? Bo odpowiedź na to pytanie... No i co? I zadzwonił telefon, którego nie wyciszyłam. <laughs> Dzięki za twoją wyrozumiałość. Odpowiedź na to pytanie, po co ja coś robię, jest bardzo ważna. Po prostu miej w głowie zawsze taką taką zadumę nad tym, po co ja to robię, do czego w ostatecznym rezultacie ma mnie to doprowadzić. Miej w głowie taką świadomość myślenia o wszystkim, co robisz, z wizją końca. W jakim miejscu będziesz na końcu swoich dni tutaj na ziemi i to, co robisz dzisiaj, czy to cię zbliża do twoich marzeń, czy to cię zbliża do twoich pragnień, czy to da ci satysfakcję z tego, że to życie tutaj na ziemi przeżyłeś we właściwy sposób, w sposób taki, jakiego pragniesz i że będziesz miał na końcu życia świadomość, że swoją rolę tutaj odegrałeś dobrze, że swoje zadanie wykonałeś. Drugi punkt to jest coś, co może już słyszałeś u mnie, może pracujesz z moim planerem. Planer zawiera w sobie treść tego ćwiczenia, do którego cię teraz namawiam. Chodzi o to, żebyś stworzył koło swojego życia. Wybierz najważniejsze dziedziny, które wyznaczają twoją codzienność. Najważniejsze dziedziny, które mówią o tym, co dla ciebie jest istotne. I możesz sam wymyśleć te dziedziny, możesz sam usiąść i stworzyć te kategorie, które tworzą całość ciebie, tworzą całość twojego życia. To mogą być relacje z innymi, zarabianie pieniędzy, czyli cała sfera finansowa. To może być twój dom, twoje otoczenie, może tutaj być twoje zdrowie, twoja kondycja fizyczna. I jak już stworzysz sobie kategorię swojego życia, no to zaznacz sobie na tym kole poziom satysfakcji, który posiadasz z poszczególnych kategorii. To jest ważne, żeby sobie uświadomić miejsce, w którym jesteś dzisiaj. Poziom satysfakcji da ci informację o tym, w jakim miejscu jesteś dzisiaj, a w jakim miejscu chciałbyś się znaleźć. I trzeci punkt to już jest twoja decyzja. Zdecyduj, nad czym będziesz pracował. I wiesz, nie da się wszystkiego od razu osiągnąć, tak? Ale na pewno możesz zacząć pracować nad rzeczami, które dzisiaj wydają ci się ważne, których zrobienie czy podniesienie na inny poziom da ci taki najbardziej doświadczalny efekt.
Zacznij od tego, co w danym momencie dla ciebie jest najważniejsze. I czwarty krok, który możesz zrobić w tym, żeby jakość, do tego, żeby jakość twojego życia była <clears throat> coraz bardziej ciebie satysfakcjonująca, to jest to, żebyś zapisał twój ideał. Masz kategorie życiowe i zapisz sobie takie idealną sytuację. Na przykład jeśli zrobiłeś sobie taką kategorię, że relacje z jakimiś ludźmi, to w tym momencie zapisz sobie <clears throat> idealny stan tych relacji. Na przykład chcesz pracować nad swoim otoczeniem, to zapisz sobie, jak w idealnym świecie wyglądać będzie twoje otoczenie. Chodzi o to, żebyś nie przeszedł tej pracy w taki byle jaki sposób, ale żebyś rzeczywiście usiadł i zapisywał te rzeczy. Jaki jest twój idealny świat? Jaka jest idealna kondycja twojego małżeństwa? Jaki jest idealny świat twojego otoczenia? I zapisuj to krok po kroku, zapisuj to bardzo rzetelnie. Właśnie i nie chodzi mi tutaj o to, żebyś ty sobie tylko myślał o tym, ale chodzi mi o to, żebyś zapisywał. Dlatego, że jak zapisujesz, to wzmacniasz swoją dyspozycję do tego, żeby coś zmienić. A chodzi o to, żeby miała miejsce zmiana w twoim życiu, bo przebywasz drogę. I teraz w tym czwartym punkcie zapisz przy każdej z tych dziedzin, które sobie wyznaczysz, jaki mógłby być pierwszy krok, który zrobisz, który zbliży cię do tego wymarzonego stanu tej danej dziedziny. Życzę ci, żebyś osiągał wielkie cele i chcę ci powiedzieć, że osiąganie wielkich celów odbywa się małymi krokami. Bądź skrupulatny w tym, do czego cię namawiam. Bądź uważny. Sprawdzaj, co jest w twoim sercu. Jeśli te treści cię inspirują, to już jest pewien rodzaj motywacji, który dostajesz, ale żeby ta motywacja nie spełzła na niczym, potrzebne jest twoje działanie. Zrób pierwszy krok. Zapisz te wszystkie rzeczy, do których cię namawiam. Możesz użyć zwykłej kartki papieru. Po prostu chodzi o to, żeby w twoim mózgu zaczęły funkcjonować nowe połączenia, połączenia, które będą cię wspierać w tym, że zostałeś stworzony w określonym celu i czas, aby wyszło na jaw to, kim tak naprawdę jesteś.
Zapraszam Cię, możesz kciuka w górę, możesz subskrybować ten kanał, możesz wertować YouTube i szukać innych odcinków i wierzę, że znajdziesz tutaj treści, które będą Ci pomocne. A kanał powstał po to, żeby Cię budować, żeby Cię zachęcać i żeby Cię wzmacniać.